<coughs> No dobra, więc skoro już koniec terminu na wybieranie, to sprawdźmy. 17 grudzień dzisiaj na kalendarzu, prawda? Tak jest. I widzę, że nie ma żadnej odpowiedzi. A! Jest jednak odpowiedź E. A to oznacza, że wy wybieracie, jakiego FNAFa mam nagrać. Czy to ma być FNAF 1, 2, 3, 4, 5, 6. Security Breacha na razie niestety nie ma i ja go nagram później niż ktoś, jakby pewien inny YouTube. Przedstawię, nie to jest, ale on jakby nagra na moim kanale przede mną. No i wy wybieracie FNAF 1, 2, 3, 4, 5, 6. Może wolicie, żebym nagrał Candice pierwszą, drugą lub trzecią część, albo One Night at Flumpty's. I macie czas tutaj, macie datę, do którego i piszecie na przykład FNAF 4. To już jest to, czego będzie najwięcej, to tego FNAFa nagram. Piszecie komentarz pod tym filmem, na przykład FNAF LS albo FNAF 5. I proszę bardzo, i to już jest jako jeden głos. I ogólnie ten. Ten komentarz, co będzie miał najwięcej głosów, w sensie ja to wszystko potem policzę. Ten, co będzie miał najwięcej, to po prostu najwięcej odpowiedzi, na przykład 3 na FNAF 5, to tego FNAFa nagram na streamie w Sylwestra. Stream się zacznie o godzinie 00:20. Wiem, że tak dziwnie to, ale tak. No i tak, jeśli nikt nie napisze komentarzu, to się po prostu popytam w szkole moich kumpli, co uważają po prostu to, co oni wybiorą, jeśli nikt tutaj nie będzie raczył odpowiedzieć. Chyba już o tym mówiłem w filmie Skrót Informacji. Nieważne. Elo, elo, ziomeczki, z tej strony Oligasior. Przepraszam, że się <coughs> nie przywitałem. I miałem coś nagrać poza tym odcinkiem, co dzisiaj teraz nagrywam. Miałem coś nagrać wczoraj, ale jestem aktualnie chory.
Bo mnie boli, ale się dla was poświęcam. Znaczy lepiej. Powinienem być zdrowy chyba do środy. Na 100% w piątek będę zdrowy. Dobra, w każdym razie poza tym, że tutaj mówię o tym w dzisiejszym odcinku, to jest jeszcze jedna rzecz. Mianowicie są dwie legendarne platformówki, których jak ktoś nie zna, to to jest teoretycznie grzech. Nie. Są legendarne platformówki, o których nie wiedzieć, bo albo to oglądaliście, 100% wam się obiło o uszy. I chodzi mi tutaj o Super Mario i Sonika. I rozpoczęcie tych dwóch platformówek osobno według mnie by było nie fair wobec jedna wobec drugiej. Więc dzisiaj rozpoczniemy je, że tak to ujmę, naraz. Będę robił speedrun pierwszego poziomu w Sonicu i w Mario, a jeśli czasu mi starczy, to drugiego. Więc jakby po prostu robię ten film, żeby wam powiedzieć o tych informacjach, plus chcę zacząć te gry naraz, ale jak będę zaczynać serię, uznajmy, z Sonika, to będę wszystko od początku. Więc po prostu zrobię speedrun i zobaczę, gdzie będzie, jakby to powiedzieć, gdzie będzie, gdzie szybciej zrobię. Więc bez tego przedłużania zaczynajmy. Okej, więc najpierw zacznijmy od Mario, bo wiecie, Sonic gotta go fast. Gotta go fast, przepraszam. Więc zacznijmy od Mario. Chwileczkę. Wybaczcie mi, ale zapomniałem ustawić stopera i niestety, ale będę musiał mierzyć na moim telefonie czas, ponieważ nie da się zrobić, żebyście jakoś tego... Tak to ujmę dobrze, więc... Po pierwsze, czy działają? Start. Aha, super. Oczywiście kontrolki. Dobra, na tym mam skok. Niepotrzebnie idę po grzyba.
Nieważne. Biegnij. I czas to 45 sekund 44 sekundy. Milisekundy. Dobra, to zróbmy jeszcze drugi poziom. Start. Nieważne. D. No. W ogóle tu chyba był... Tak, tu było sekretne przejście. Grając normalnie w Mario nie wiedziałem o tym. Nie miałem totalnie pojęcia o tym. Nie wiem, czy zaoszczędziłem na czasie, czy nie. Nieważne. Nie idziemy do sekretnej arii, że tak to ujmę. Stop. I czas to 59 sekund 21 milisekund. Teraz pora na Sonika. Oczywiście logo Sega. Start. Dobra. O tym mówiłem. Od razu widać, że szybciej lecę, bo Sonic gotta go fast. Kurde, zapomniałem, że to jest Sonic 1 i nie ma Spin Dasha. Słuchajcie, grając w to, z tym, że nie ma się Spin Dasha, gra się tak ciężko, że tak to ujmę. O nie. Teraz zepsułem. Spin Dash to jest naprawdę strasznym ułatwieniem. Ogólnie w całej rozgrywce. Zwłaszcza jak musisz... Stop. I czas to podobny jak u Mario, 44 sekundy i 96 milisekund, ale powiedzmy, że 43 sekundy, bo za późno zapauzowałem. Chciałem powiedzieć, że Jeśli chodzi o Sonika, to spin dash jest naprawdę dużym ułatwieniem w grze. I jak masz kilka przeciwników przed sobą albo mosty, to wtedy robisz spin dash i niszczysz wszystkich przeciwników na drodze. A najczęściej to się przydaje, kiedy musisz ominąć pętlę. Dobra, więc start. Kurde. O, nawet nie wiedziałem o tym, że to tam jest. Widzicie, znowu chciałem zrobić spin dash. To już z przyzwyczajenia tak. Kurde. Jeszcze raz. Start. Bo oczywiście zginąłem głupio. Klawisz mi nie zadziałał. Serio! Przysięgam. O nie. O tym mówiłem, że spin dash by się przydał. I czemu tam mnie zabiło, skoro tu są kolce? Nie mam pojęcia. O Boże święty. Zapominam też o tym, że mogę robić coś takiego. I czas to 55 sekund i 55 milisekund. To wiecie co? Zróbmy jeszcze trzeci akt i w Mario lawowy zamek. Więc resetuj i start. Tylko się nie zabij głupio. Tu najczęściej na samym starcie się zabijam. A. Dobra, nieważne. Za mało się rozpędziłem, żeby tam to zniszczyć. O kurde. Ej, ja nie wiedziałem o tym. Słuchajcie, jeśli chodzi o Sonika 1, to prywatnie grałem tylko raz. I doszedłem do Spring Yard Zone, aktu drugiego. A tak to nie grałem. A też pragnę nagrać serię z Sonika. Czy nagram z Mario 1, to prawdopodobnie tak, ale w późniejszym czasie. Znowu podkreślam, że w późniejszym czasie, zagadałem się, jeszcze raz. A.
Poczekajcie. Słuchajcie, zagadałem się o Sonicu i zginąłem, a zapomniałem, że miałem checkpoint i w tej grze nie ma... Jakby, że zginiesz, to musisz całą grę od początku albo cały świat od początku, więc... Szybko przespeedrunowałem i jesteśmy w tym miejscu, w którym byliśmy, więc... Start. I teraz nie mogę zginąć, że tak to ujmę. Albo nie mogę zaliczyć żadnego checkpointu. O nie. No leć, Sonic. No to tu już będę miał gorszy timing niż jakbym wybrał tamtą. Wybieramy tamtą drogę. Klawisz mi też czasami nie działa. Zapomniałem o tym powiedzieć. No nie. Miałem nie zaliczać checkpointów, no i zaliczyłem checkpoint oczywiście. Bo jak żeby inaczej. Znów to samo. Znów to samo. Tym razem głupio się nie zabić. Dobra, nie zaliczyłem. I walka z doktorem Robotnikiem. Jeszcze Robotnikiem, ale jak go Sonic prześmiewczo nazywa, Eggman. Ale to jest doktor Robotnik jeszcze w tej grze. Walka jest prosta, chociaż mówiąc to i dostać dwa razy od tej kuli to... Ja nie wierzę, że ja Jestem żałosny. Znowu szybko przespeedrunowałem i jakby co to po przejściu pierwszego poziomu udało mi się uzbierać 50 ringów, przez co mogłem iść do Special Stage'a. Na końcu poziomu zrozumiecie, o czym zacznę nagrywać Sonica 1. No po przejściu drugiego aktu, no wskoczyłem do wielkiego ringu, do Special Stage'u, bo miałem 50 pierścieni. I nie wiem, jak to możliwe, ale 4 próby miałem i Sonic nie złapał szmaragdu chaosu. I wpadłem do gol. Nie wiem, jak to możliwe i nie wiem. Czy mi się włącza mózg, czy mózg mi się przestawił na Halloween w tym roku? Pamiętacie, jak lamiłem w Poppy Playtime? Chyba tak. Ale ten boss i tak, jak w złym miejscu staniesz, to już masz złą dynamikę i ciężko jest go pokonać, więc po prostu tego przedłużania grajmy. Kurde. Dobra, nie wybieram tamtej drogi, o mały włos i bym ją wybrał. O, Speed Shoes. Fajnie. Tylko szkoda, że nie tym razem. Mi się bardzo przyda, jeśli chodzi o dzisiejsze speedrunowanie Sonika, zwłaszcza Sonika, bo dzisiaj speedrunujemy i Sonika, i Mario. Ale szybkie buty no to dla Sonika sprawiło, że jeszcze szybciej dojdę do doktora Robotnika. Ale mi się zrymowało, przeskoczyłem. Dobra i tak. Pyk. Pyk. Zostałem walnięty, ale to nic, dobra. Chodź. Pyk. Pyk. Dobra. Nie wierzę. Wow, zahaczyłem o checkpoint. Wiecie co? Mam inny plan. Dojdę tam.
I odpauzuję po prostu po zadaniu mu 3 hitów. Myślę, że tak to będzie fair. Bo nie chce mi się po raz trzeci już. Tak, po raz trzeci przechodzić jednego i tego samego. Zaraz się okaże, że będzie taka potrzeba. Tak jest. Jest taka potrzeba, bo jak żeby inaczej, oczywiście mój mózg znowu koduje, że jest noc, więc jest czas halloweenowy, chociaż nagrywałem Garten of Banban też w nocy i coś innego jeszcze też w nocy i szło wszystko dobrze. A, no tak, mam super życie. A to jednak nie będzie takiej potrzeby. Zapomniałem całkowicie o tym. Że ciebie tu nie było, Motorbug. Że... Ej, to mam inny plan. Wezmę się, zabiję. Tu. I po prostu od nowa zaczniemy poziom. Więc start. I zahaczyłem o checkpoint. Dobra, teraz nie mogę zginąć. I nie mogę... Ale pięknie wyblokowałem. Nie mogę, jak to powiedzieć. Nie mogę zginąć po raz kolejny, bo znowu będę od checkpointu zaczynał i tym bardziej tu. Dobra. Wiedziałem, że tu mnie uderzy. Ale ja uderzyłem jego. No dobra, dawaj, dawaj, dawaj. No co jest? I czas przejścia całego świata z Sonika 1. A nie, tego poziomu wynosi minuta 15 sekund i 12 milisekund. Nie Marble Zone. Więc tak by się prezentowały czasy z Sonika, więc teraz szybko przespeedrunuję do czwartego poziomu w Mario. Tak, bo są 4 poziomy na świat w Mario i się po prostu przejdę poziom trzeci i się widzimy, jak będę na poziomie czwartym zamku.
Wiecie co, tak sobie myślę, że to by było trochę nie fair wobec Sonika, no ale przespeedrunujmy też ten poziom. Więc start. Dobra. Wiem, że tu trzeba uważać na gumby. Pyk. Nie zginąć. Po co ja tutaj poszedłem? Nie mam pojęcia. Kupa paratrupa. Szybko. Nie uda mi się na szczyt, ale czas to 48 sekund i 85 milisekund. Dobra. Czas. Start. O nie, firebary. Wow. Start. Nie wiem, jak dałem radę. O nie. O. Kładka? Nie pamiętam, żeby tu kładka była. Dobra. I czas stop. 38 sekund, 43 milisekundy. Spoko. Dziękuję, Mario, ale Peach jest w innym zamku, no wiadomo. I tym akcentem, który nam powiedział Toad, kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie lajka, kliknijcie w dzwoneczek, żeby mieć wszystkie powiadomienia o nadchodzących filmach. Jeśli chodzi o mój powrót na YouTube'a, bo o tym nie wspomniałem. To wracam 23 na YouTube'a lub 22. To jeszcze zobaczę. Ten odcinek tylko był z powodu, że dzisiaj jest 17 grudzień. Więc miałem zrobić miesiąc przerwy, ale całkowicie zapomniałem o tym. W każdym razie trzymajcie się do następnego odcinka i pa pa.